Kiedy ruszyła wiosna w pełni, robię pierwszy syrop wiosenny, tak go nazywam, syrop wiosenny z pierwszych ziół. Zbieram młodą pokrzywę, mniszek lekarski. Jeszcze przytulię czepną, podbiał, liście i kwiaty. U mnie również jasnota żółta, babka lancetowata. I jeszcze przywrotnik i tasznik. Generalnie przywrotnik i tasznik, już jest taka pora, koniec kwietnia, maj, może też zależy gdzie, ale u nas już jest, już się zaczęło. Przywrotnik i tasznik to są dwa zioła, które koniecznie robię, ponieważ później nie da się znaleźć nigdzie w internecie, przynajmniej ja nie znalazłam nalewki na przykład ze świeżego tasznika. Wszystkie nalewki, nawet jeśli piszą, że według receptury Marii Treben przygotowane, czyli ona pisze, że tylko ze świeżego tasznika, niestety robią je ci, co sprzedają w internecie, z suszonego. Nie ma ono takiej mocy leczniczej, tak bardzo silnej. Do czego się przydaje tasznik i przywrotnik? Ano na przykład do okładów na przepuklinę, na leczenie przepukliny lub na leczenie wypadającej macicy u kobiet lub jeszcze innych problemów związanych z mięśniami. Jeszcze chciałabym Wam przypomnieć o tym, jak kiedyś nagrywałam filmik na temat mniszka lekarskiego i przytuli czepnej. To są rośliny, które jako główne, wiodące uratowały moją tarczycę przed zmianami rakowymi, które miałam. Bardzo Wam je polecam. Teraz jest czas. Zaraz to znika i nie będzie. Trzeba będzie czekać cały rok kolejny. Z przytuli robię zazwyczaj po pierwsze nalewkę, po drugie wyciskam sok i zalewam odrobiną wódki żytniej, po to, żeby się nie zepsuł. Czy suszę na herbaty? Niekoniecznie, chyba że mam aż tak dużo, tak dużo jej nazbieram, że jeszcze ją podsuszę. Ale z doświadczenia ostatnich e, lat e, zmieniam trochę nastawienie, czyli przekierowuję swoje siły na, i czas na robienie nalewek i soków z ziół, e, dlatego że to praktycznie nie jest dostępne do kupienia ze świeżych ziół. E, natomiast suszone kupicie w wielu miejscach, e, <clears throat> zwłaszcza że suszenie wymaga specjalnych warunków, specjalnej temperatury, mm, braku dostępu promieni słonecznych i wielu innych czynników, które muszą nastąpić, a przede wszystkim dużej ilości miejsca, a potem paprania się z tymi suszonymi ziołami, one się kruszą wszędzie, no najlepiej robić to na polu, w ogrodzie.
Najbardziej, <laughs> no właśnie ten czas swój e, stwierdziłam, że wolę przeznaczać na zrobienie tego, czego jeśli byłaby potrzeba, i tak nie będę w stanie znaleźć nawet w internecie, czyli nie znajdę, e, z doświadczenia przynajmniej mojego i kilku osób innych, nie znajdę nalewek ze świeżych ziół i nie znajdę soków zaprawionych alkoholem. Soków, czyli wyciśnięta na przykład przytulia przez wyciskarkę wolnoobrotową i ten zielony sok z dodatkiem wódki przetrzymywany w lodówce. Po co? No właśnie tym na przykład robiłam okłady. Piłam przytulię, robiłam okłady na tarczycę z tego właśnie soku. E, oraz też smarowałam nalewką i piłam też kroplami nalewkę. Z mniszka dokładnie tak samo. Zrobiłam sobie sok z całej rośliny, nie po to, żeby go pić, ale po to, żeby robić z niego okłady, też z odrobiną wódki. Zrobiłam nalewkę po to, żeby zażywać. I można z tego zrobić jeszcze oczywiście też syrop. Jak wiecie, ja robię syrop z mniszka nie z samych kwiatów, robię z całej rośliny, ponieważ cała roślina jest bardzo cenna. I liście, i łodyga, i kwiaty z płatkami, i cały korzeń. Korzeń tyle, ile wyjdzie. Mniszek lekarski jest rośliną, kiedy idziecie po łące, możecie sobie normalnie urwać tą łodygę i samą łodygę żuć. Po to, żeby wyciągnąć ze środka całe to mleczko i sobie po prostu je wypić. A potem wypluwamy to, co zostaje nam zielone. Płatki urywamy do sałatek. Można je te po prostu też tak na łące zjadać. Ale nie zjadajcie całych główek, ponieważ często w tych główkach w środku może się zdarzyć, że są jakieś tam robaki. E, także jeśli chcecie zjadać na łące, zjadamy liście, żujemy łodygę i wyrzucamy i zjadamy płatki. To jest roślina, która e, z mojego doświadczenia i doświadczenia jeszcze innych osób niejednemu uratowała po prostu życie mm, z różnych chorób. Przytulia też. W ogóle wiosna to taki mój ulubiony czas. Wszystko zabiera się do życia bardzo szybko. Już od pierwszych stokrotek możemy zacząć je spożywać do sałatek. Stokrotki, później pojawiają się pierwiostki lekarskie, takie żółte, piękne.
I już zaczynamy parzyć herbaty. E, zaczęłam mieć taki nawyk, że parzymy sobie na stół herbatę z tego, co w danym momencie rośnie. Teraz rośnie bardzo dużo ziół, mimo tego, że jest dopiero koniec kwietnia, ale już możemy nazbierać ich chyba z dziewięć czy dziesięć. I już zebrać i parzyć herbatkę codziennie. Zebrać, nastawiać nalewki, póki jest, zaraz zniknie, bardzo krótko jest mniszek lekarski. Yy, zjadać, żuć. Yy, yy, no, nie będę Wam wymieniać tutaj tego, bo po prostu wiemy, że jedna roślina jest często na wiele, wiele rzeczy i dolegliwości. Nie da się powiedzieć, że coś jest, e, jakaś, jakieś zioło jest na jedną chorobę. Nie, ma ono wielo, wieloczynnikowe działanie w naszym organizmie. Co jest najważniejsze? Najważniejsze nauczyć się rozglądać dookoła siebie. E, nie musicie chodzić nigdzie daleko. Wystarczy, że wyjdziecie, jeśli macie ogród, do swojego ogrodu i zobaczcie, co rośnie przy płotach, e, co rośnie na miedzy, e, co rośnie gdzieś w sadzie. I zbierajcie. Cóż Wam powiem, samo zdrowie.